Stoisz na peronie, obok ciebie twoi najbliżsi. Nie wiesz, czy za chwilę zostaną skierowani w prawo, do pracy, czy w lewo, prosto do komór gazowych. Jeden ruch palca esesmana decyduje o twoim życiu lub o śmierci. To był początek codzienności Wiktora Frankla. Był lekarzem, miał rodzinę, miał marzenia. W obozie stracił wszystko. Żonę, rodziców, najbliższych. Każdego dnia pracował jak niewolnik, głodny, w brudzie, otoczony śmiercią. Ludzie obok niego umierali z wyczerpania, inni rzucali się na druty pod napięciem, bo nie widzieli już sensu. Frankl również mógł to zrobić, ale obiecał sobie: nie poddam się. Nawet jeśli zostanę tylko numerem, odbiorą mi ubranie, godność, moją książkę, którą napisałem, nie odbiorą mi jednego: mojej wolności wyboru. Mogą odebrać wszystko, ale nie to, jak odpowiem na to cierpienie. Kiedy był bliski rozpaczy, trzymało go jedno wspomnienie ukochanej żony. Widział ją w myślach tak wyraźnie, że czuł jej obecność. Miłość silniejsza niż śmierć dawała mu powód, by wstawać każdego kolejnego dnia. Frankl pisał: ten, kto ma swoje dlaczego, zniesie niemal każde jak. Z olbrzymiego piekła obozów koncentracyjnych wyniósł jedno przesłanie. Nawet w najgorszym cierpieniu człowiek może odnaleźć sens. Tragedia może stać się siłą, że mamy wybór, czy utoniemy w rozpaczy, czy staniemy się godni naszego cierpienia. Właśnie o tym będziemy rozmawiać w naszym klubie książki. Wiktor Frankl, Człowiek w poszukiwaniu sensu, siedemnastego września, wtorek, godzina osiemnasta trzydzieści, Agere Kontra, ulica Chłodna dwa przez osiemnaście, Warszawa. To nie będzie tylko rozmowa o książce, to będzie rozmowa o życiu, o sensie, o tym, jak przemieniać cierpienie w siłę. Przyjdź, może właśnie tutaj znajdziesz odpowiedź na swoje dlaczego.